Łowienie pstrągów latem to jest bardzo ciekawy temat, bo moim zdaniem wielu wędkarzy zapomina o tej rybie w pewnym momencie. Wiadomo, no, w maju się pojawiają szczupaki, bolenie, później w czerwcu sandacze, sumy i pstrągarze gdzieś znikają dosłownie, przenosząc się na inne wody, a według mnie to jest duży błąd, bo ten okres późno wiosenny i letni to jest doskonały moment na łowienie tych ryb. Ja uwielbiam łowić o tej porze roku. Jest w związku z tym kilka minusów, takich jak na przykład, nie wiem, kajakarze, czy mega, mega zarośla dookoła rzek, no bo wszystko tutaj zupełnie inaczej wygląda niż, nie wiem, w styczniu czy w lutym. Właśnie latem te ryby można trafić najfajniejsze, nawet jeżeli nie największe, chociaż to jest naprawdę dobry moment na złowienie, nie wiem, 50 czy 60. Natomiast nawet te ryby, nie wiem, 35-40 cm są dużo silniejsze, takie już odpasione, nażarte robactwem, grube i uwierzcie mi, że hol rybki 35 cm może dać mnóstwo frajdy i naprawdę, jeżeli nie łowicie pstrągów w takim okresie właśnie późno wiosennym i letnim, to polecam Wam to zmienić, bo jest to naprawdę dobry moment na fajne połowienie tych ryb. Mówiłem już o robactwie i to jest chyba bardzo ważny element tego wszystkiego, bo dosłownie w tym momencie wszystko obudziło się do życia. Nie budzi się, bo budzi się to się w marcu czy w kwietniu, natomiast obudziło to dosłownie każdy rodzaj owada możemy spotkać nad wodą, czy larwy, czy robale. Naprawdę w wodzie i nad wodą jest wszystko, więc warto teraz łowić właśnie na tego typu przynęty, swobodnie sprowadzane z nurtem rzeki, jakieś wormy i imitacje larw, to jest naprawdę mega, mega skuteczny temat. Partnerem tego odcinka jest firma FishUP, więc jak się pewnie domyślacie, to na robactwo właśnie tej marki będę głównie łowił. Dlatego pokażę Wam też, jak prowadzę, jak staram się właśnie imitować gdzieś tam niesione nurtem rzeki robactwo, bo to jest naprawdę, tak jak już chyba wspomniałem, bardzo skuteczne, ale to nie wszystko, bo warto też wspomnieć o tym, że trzeba mieć w pudełku kilka woblerów cały czas. Przede wszystkim twitche, które prowadzone z nurtem rzeki też są piekielnie skuteczne, błyskające, gdzieś tam bardzo podrażniające, że tak to ujmę, te pstrągi do ataku i to jest też na pewno coś, o czym warto pamiętać. Moje pudełeczko właśnie tak wygląda. Z jednej strony trochę woblerków, niektóre klasyczne, takie jak łowię w styczniu czy w lutym, ale większość to jednak twitche. Z drugiej strony mnóstwo robactwa, ale też koguty, jakieś takie jigi, tego typu tematy, które fajnie imitują właśnie zarówno wspomniane już robaki, jak i jakieś pijawki i tego typu historie. Także z takim arsenałem wybieram się nad wodę i mam nadzieję, że uda się trafić fajne ryby. Trzymajcie za to kciuki.
Może być dobra ryba. Albo znowu zapięta jakoś koślawo. Jak to na Twitcha. Ale spoczko. Kurde. O, chyba koślawo zapięta. Nie, normalnie, po prostu taki silny. O, nieźle. Dobra, mam w podbieraku kolejną rybkę, zaraz wam ją pokażę, ale póki co mamy za dużo turystów, więc... 20 lat jestem na tej rzece, nigdy nie pływałem tu kajakiem.
Ale że aż tak?
Najwyższy czas to zmienić.
A nie wpadłeś na to, że na przykład byś znalazł dużo więcej miejscówek?
Nie, bo znam wszystkie. <laughs> Calutką rzekę znam, tu się nie da więcej znaleźć, więc... Nie jakiś gigant, ale znowu przeładny, przesilny przede wszystkim. Super frajda, naprawdę. No jeżeli te pstrągi już są troszeczkę większe niż 20, to naprawdę latem jest to mega, mega frajda. Bardzo ładna rybka. Opa. Puściłem rybę i nie mogę wstać, bo tam pod nogami nic nie mam. Tu jest bardzo głęboki dół.
Zostaniesz tu na zawsze?
Bo chciałbym <laughs> bardzo serdecznie poprosić Emelka, że mnie podniósł stąd. Ja nie mam takiej ruchomości kręgosłupa. Żyję. Jeżeli chodzi o samo łowienie, to jest to ciekawy temat, bo jak w żadnej porze roku chyba teraz naprawdę imitujemy naturalny pokarm. Oczywiście troszeczkę przesadzam, bo wiadomo, że nie mamy naturalnych robali w kolorze, nie wiem, białym, takim stricte białym, chociaż niektóre larwy może i mamy. Natomiast wiadomo, różowym czy jakieś inne tego typu tematy. Natomiast jednak sama prezentacja tej przynęty, to jak ona swobodnie jest sprowadzana z nurtem, to jest jednak bardzo naturalne i to jest piekielnie skuteczne, także właśnie w ten sposób staram się obławiać miejscówki, czyli z reguły rzucam w górę rzeki, generalnie przemieszczam się w górę rzeki. Wielokrotnie Wam powtarzałem wiosną, że chodzę w dół rzeki, wtedy gdzieś tam obławiając miejscówki woblerem, trzymając go długo w nurcie przy jakichś potencjalnych miejscówkach. Teraz odwracam to, idę w górę rzeki, rzucam w górę rzeki, sprowadzam z nurtem, imituję w ten sposób właśnie, tak jak wspomniałem, naturalnie płynący z nurtem rzeki pokarm i to jest coś moim zdaniem najskuteczniejszego na tę porę roku. Oczywiście zdarzają się momenty, kiedy warto jest się odwrócić, rzucić woblera w dół, przytrzymać go w nurcie. Tak samo trafią się na ten sposób ryby, ale jednak według mnie dużo, dużo skuteczniej jest poruszać się w górę rzeki. Ważnym elementem, jeżeli chodzi o zbrojenie wszelkiego rodzaju robaków, są główki. Ja staram się, żeby te główki były optymalnie jak najmniejsze. Wiadomo, wszystko w zależności od tego, w jakiej wodzie łowimy. Ja łowię na różnych rzekach, ale czasami mamy takie rzeki, że one mają Górską, tak jakby są przypisane jako rzeki górskie, natomiast jednak mimo wszystko mają nizinny charakter. Zarastają, jest tam dużo jakiegoś podwodnego zielska, ale cały czas mimo wszystko są tam pstrągi i wtedy jak najlżejsze uzbrojenie, które pozwoli nam nawet przeprowadzać gdzieś tam nad tymi zaroślami, nad tym jakimś zielskiem, które jest w wodzie, czy nad innymi podwodnymi przeszkodami, pozwala bardzo, bardzo fajnie prowadzić. Ja używam główek w okolicy powiedzmy 0,8 do grama, a w wielu miejscówkach przydałoby się nawet lżej. Niestety aż tak lekko nie łowię, nawet na ten wyjazd nie przygotowałem się z takimi lekkimi główkami, natomiast warto jest właśnie bardzo, bardzo leciutko prowadzić, uzbroić te przynęty i dzięki temu bardzo swobodnie je prowadzić. One wtedy dosłownie lewitują w wodzie i bardzo, bardzo fajnie kuszą pstrągi. Oczywiście mam do tego też przynęty, które są uzbrojone ciężej, bo mamy tutaj jednak też dołki, mamy miejsca, gdzie trzeba spuścić głęboko tę larwę, czy właśnie takiego worma i wtedy jak najbardziej cięższe uzbrojenie, w tym przypadku prawie 1,5 grama, dokładnie tam gram 40 coś, to są naprawdę też potrzebne rzeczy. Oprócz takich wormów w moim asortymencie znajdziecie oczywiście larwy wszelkiego rodzaju, ale także klasykę gatunku, czyli na przykład po prostu takiego zwykłego perłowego czy białego twistera, który również potrafi być bardzo skuteczny. Na temat twardych przynęt, takich jak twitche czy inne rzeczy, mówiłem już nie raz, nawet w zeszłym roku przygotowywałem odcinek o takim letnim łowieniu, gdzie bardziej skupiałem się właśnie na twitchach niż na robalach, więc odsyłam Was do tamtego odcinka gdzieś tutaj albo tutaj. Zawsze mam z tym problem, z której strony to się wyświetla. Widzicie właśnie link do tamtego materiału. Jest ryba. Ale maluszek. Opa. Jest ryba. O, taki już, że na windzie ciężko. Opa.
Opa. Ale ładniutka ryba. Ale piękny. No idealny pstrąg po prostu. Szkoda, że taki mały. Hapsa. O! Jest. O! Widzę tą rybę cały czas. To jest ryba 55. Oh, fuck. Ale jak on to zrobił? On w ogóle nie wziął. W sensie ja nie poczułem brania. Tylko widziałem, że on się zakręcił dookoła przynęty. Odczekałem troszeczkę i tak trochę na głupo zaciąłem. I przez sekundę siedział. No i niestety to zacięcie chyba było moim błędem, bo może trzeba było odpuścić i teraz by powtórzył. Fuck, to była dobra ryba. Tak jak wspomniałem, partnerem tego odcinka jest firma FishUp, więc powiem Wam teraz o takich trzech moich ulubionych przynętach, których używam do łowienia w ten sposób. Generalnie przez wiele, wiele sezonów starałem się tak nie łowić, po prostu. Nie jarało mnie takie lekkie łowienie, jednak ortodoksyjnie podchodziłem, że to musi być wobler, ciężej i w ogóle grubszym zestawem i tak dalej, i tak dalej. Oczywiście ja nie odchudzam na maksa zestawów, żebyśmy mieli jasność, ja nie łowię kijkiem do 3 gramów. Nie, tak to nie wygląda, łowię kijami zdecydowanie mocniejszymi cały czas, bo mam poczucie tego, że można trafić teraz grubą rybę i trzeba mieć do tego po prostu zestaw, który to wszystko ogarnie. Natomiast no jest to i tak trochę lżejsze łowienie niż łowię wiosną. I teraz wracając do tych przynęt, no to takie moje trzy podstawowe przynęty, jeżeli chodzi o FishUpa, na którego łowię tak naprawdę od zawsze, to są Skali w dwóch wersjach, Skali normalny 2,8 cala i Skali Fat, który ma 3,2 cala. To są takie wormy, które świetnie mi się sprawdzają praktycznie w każdej wodzie, w każdych miejscówkach. Staram się wybierać kolory raczej jasne, tak jak ten serowy, czy też biały, którego gdzieś tutaj nie mam. Natomiast zawsze warto też mieć coś ciemniejszego, tak jak ten brązik, który też potrafi dawać fajne ryby. Jest! I to dobra ryba. I to jest dobra ryba.
O, to jest ryba dobra. Tylko teraz jak ja ją podbiorę? Wow! Może być ryba pod 5 dych. Ale piękny. O, zobaczymy, czy da się tu na dupie zjechać. Ale przepiękna ryba. Chodź, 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 chodź. Wow! Nie wiem, czy to widzieliście, ale coś pięknego. I cyk. Uhu. I wypadła guma. Ale piękny. No 5 dych nie ma, myślę, ale dobre 4-5. Na skali 2,8 cala, robaczek biały. No klasyka. Pięknie. To lubię. No i udało się całkiem szybko trafić bardzo, bardzo przyzwoitego pstrąga. Tak jak przed sekundą widzieliście, <laughs> emocjonujący hol, bo musiałem zjechać tutaj na dupie, żeby go podebrać. Wziął mi z takiej miejscówki, że no nie wyglądało to za ciekawie. Przez sekundę myślałem, że nie będę miał jak tego zrobić, ale całe szczęście jest tu dosyć twardo. To, że chodzę w woderach, mi pomogło. Od razu zjechałem do wody i ryba podebrana. Czeka sobie w podbieraku, odpoczywa. Jest to całkiem fajny pstrąg. Jeszcze nie aż taki kaban, żebym tutaj cały rozdygotany chodził, bo na takie, mam nadzieję, jeszcze przyjdzie czas. Natomiast jest to solidna rybka, myślę, że około 45 cm, także całkiem, całkiem fajna, fajnie pochodziła, wszystko się zgadza, super branie. Dobra, nie będę przedłużał, po prostu zobaczcie sami. Całkiem już fajna ryba. Taki pstrążek, 40, myślę, 5 centów. Bardzo, bardzo fajny, silny pstrąg. Robił salta, robił świecę. Mega temat. Uwielbiam taką jazdę. Wypuszczam go i liczę na to, że tak jak Wam wcześniej wspomniałem, będą jeszcze większe. Także trzymajcie za to kciuki. Zaraz łowimy dalej. Pięknie popłynął. Kocham to. Druga przynęta, na którą na pewno złowiłem najwięcej ryb, to jest pupa, czyli właśnie taka larwa. W niej bardzo fajne jest to, że jeżeli ją umiejętnie uzbroimy, tak lekko ją zaginając, to ona dosłownie kręci i robi wszystko, nie płynie tak jednostajnie, że tak powiem, z nurtem, tylko nawet jak jej nie animujemy, to ona się obraca cały czas, nawet potrafi się zakręcić jak obrotówka dosłownie. Jest ładna ryba. Tutaj też jest ładna ryba. Nie odwrócę się, żeby Wam pokazać, w którym miejscu stoi, bo no nie chcę się ruszać, bo stoi jej praktycznie nad głową, ale wpuszczam sobie tak przynętę jak nimfę muchową i ona się już dwa razy podniosła, teraz nie.
To jest jeden ze sposobów właśnie prowadzenia, tak przy okazji mogę Wam powiedzieć. Właśnie tak jak muchowa nimfa. Spuszczamy robaka bardzo swobodnie. Oczywiście nie zawsze miejscówka na to pozwala, bo stać tak blisko pstrągowi na głowie to jest naprawdę rzadkość. No na muchę jednak się łowi kijami. Często ponad 3-metrowymi, gdzieś tam dalej wystawione to wszystko. I tak blisko ryby się nie stoi, ale ja tu mam taki krótki dołek i on tutaj jest. To jest jeden ze sposobów prowadzenia. Ja wtedy po prostu wrzucam i daję, żeby nurt wprowadził w miejscówkę tego robaka. Tak jak właśnie jakiś niesiony pokarm. No i kurde, dwa razy się podniósł, ale już więcej nie chcę. Zaraz jeszcze mu wpuszczę. Nie chciał robaka, to zaraz mu wpuszczę jeszcze larwę. Zawsze warto jest zmienić, coś przykombinować. Więc ja mu teraz wrzucę jeszcze pupę, a później lecimy dalej. Pupę mam na lżejszej główce, więc ona będzie jeszcze trochę bardziej lewitowała. Poza tym trochę bardziej widoczny kolor. I tak samo wrzuciłem powyżej i wprowadzam ją po prostu. Jest! Jest, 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 jest. Piękna. Uuu! Piękna rzecz. Ale cudownie. O. O. No i mamy to. Ha! Nie jest to duża ryba, ale przepiękna akcja. Wydaje mi się, że tamten, co się podnosił, był większy, ale ten to też nie jest jakiś dwudziestaczek. Mega zajawa. No i się udało, szybka akcja, mega, mega fajny temat, że właśnie taka kombinacja zdała tym razem egzamin. Dokładnie to, co Wam powiedziałem. Jeżeli jest aktywna ryba w dołku, podniósł się do pierwszej przynęty, ale nie wziął z jakiegoś powodu, warto zmienić pierwsze przepuszczenie przynętą, w tym przypadku pupą, o zupełnie innym kształcie, zupełnie innym kolorze i od razu strzał. Tak właśnie trzeba kombinować. Nie jest to chyba ta ryba, którą widziałem wcześniej. Wydawało mi się przynajmniej, że ta ryba wcześniej to była troszeczkę większa, ale mogło mi się tak po prostu wydawać. Ten to nie jest żaden kaban, natomiast już całkiem fajny. Zobaczcie sami. Taka rybeńka z 35, bardzo silny grubasek, super ryba i myślę, że jest to fajne zwieńczenie tej akcji. Teraz go wypuszczamy i lecimy dalej. No, chciał odpłynąć, to wpadł do podbieraka, słuchajcie. Podpisałem. No płyń.
Bardzo fajna akcja, bardzo mi się to podobało. Liczyłem, że to jest większa ryba, ale nie zawsze się łowi kabany. Tak czy inaczej, super, cieszę się. No i ostatnia przynęta to również larwa, której nazwy niestety nie potrafię wymówić. <laughs> To jest Jochu, ja to nazywam Jochu, ale słyszałem też Joszu i w ogóle kilka innych wersji, więc sami ocencie, jak powinno się mówić. <laughs> Ja niestety mam z tym problem. W każdym razie Jochu to trochę inna larwa niż pupa, dużo bardziej smukła, troszeczkę inaczej się zachowująca, natomiast też piekielnie skuteczna. I to są takie moje trzy przynęty, które zawsze mam w pudełku. Oprócz tego mnóstwo innych, na przykład teraz w tym roku pojawiła się taka larwa jak Maja, która jest w kilku rozmiarach, ale jest generalnie zdecydowanie grubsza. Na grube ryby to może być bardzo fajny temat. No i tak mniej więcej to wygląda. Te trzy podstawowe przynęty to tak jak wspomniałem, skali, pupa i jochu i z nimi w paczkach często. Tutaj mam w pudełku coś takiego, co zawsze mam pod ręką, natomiast zawsze noszę zapas w paczkach po to, żeby nie mieć tych paczek 10. Robię sobie po prostu takie miksy. W tym znajdziecie, nie wiem, 5 pup, 3 jochu i 3 skali w tym samym kolorze i to mi w zupełności wystarczy, czy tutaj tak samo w kolorze białym, ewentualnie z jakimiś akcentami, więc oprócz tego pudełka zawsze mam jeszcze zapach. Zapach, <laughs> chciałem powiedzieć zapas, ale zapach to dobrze, że tak powiedziałem, bo to była następna myśl. Zapach to jest coś, co się cały czas utrzymuje dzięki temu, że przenoszę je właśnie w tych fabrycznych opakowaniach i takim zestawem, takimi przynętami właśnie głównie łowię na takich wypadach późno wiosennych i letnich. Jest. Duży. No dobra, nie jest duży, ale jest turbo silny. Wow. Ale odjazd. Co za siła. Mega. Ach. Dobra, już wiem, o co chodzi. Klasyka gatunku, czyli rybka wpięta troszeczkę z boczku, dlatego tak pochodził. Nie jest jakiś kaban, ale fajny. No i niestety niemiła zaskoczka. Przez sekundę myślałem, że to dobra ryba, ale po raz kolejny przedziwnie zapięta. Jeżeli widzieliście film na kanale jakiś czas temu, gdzie miałem pstrągi zapięte za brzuch, za kapotę, gdzieś tutaj, to ten właśnie był przedziwnie wpięty, dlatego tak przymurował, dlatego wydawał się dużą rybą. Przepiękne kolorki, mega, mega fajny pstrążek, grubiutki, bardzo, bardzo spoko rybka. Wypuszczamy go i o, szybko i bezboleśnie i ciśniemy dalej. No i klasyka.
Ratunku. ML! Ja potrzebuję twojej pomocy. O kurde. Ech. Co? <laughs> Jakie to ma znaczenie, gdzie ja jestem? Jestem w dupie.
Bo ten chwyt jest beznadziejny. Chodź na spacer, co?
Nagrałem ten odcinek tak trochę nietypowo, dużo siedzę i gadam, głównie z uwagi na to, że dzisiaj bardzo mocno padało i nie łowiłem od rana, dlatego sobie siedzę jeszcze nad rzeczką w pensjonacie i cały czas sobie kminię, jak jeszcze to wszystko rozegrać, bo mam 2-3 godzinki łowienia. Za chwilę jeszcze się wybiorę i być może pokażę Wam jeszcze jakieś fajne ryby, natomiast to, co widzieliście do tej pory, to była taka przeplatanka, trochę z nadwody, trochę właśnie moje gadki stąd. Mam nadzieję, że taka formuła się Wam podoba, ale jeżeli wolicie, żebym gadał po prostu cały czas nad wodą do kamery, gdzieś tam w trakcie łowienia, to to też jest do zrobienia. Wiele odcinków tak nagrałem, ale czasami myślę, że takie urozmaicenie też jest fajne. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, jak wy łowicie pstrągi latem i przede wszystkim, czy w ogóle je łowicie, bo tak jak wspomniałem na początku, wielu, wielu wędkarzy odpuszcza już w tym momencie z racji na inne gatunki, natomiast jestem ciekaw, czy wy cały czas łowicie o tej porze roku i będziecie łowili te ryby do sierpnia, czy jednak też już jesteście daleko, daleko myślami gdzieś przy boleniach, sandaczach i szczupakach. Na dzisiaj to tyle. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Jeżeli macie jakieś pytania odnośnie letniego łowienia pstrągów, to oczywiście walcie śmiało w komentarzach. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał, a już niebawem widzimy się w kolejnych. Trzymajcie się. Cześć! No, mieliśmy ciekawą historię. Nie wiem, czy coś się nagrało. Pewnie tak. Ale za moimi plecami właśnie widzicie typa, któremu Emel pomaga nieść kajak do jakiegoś tam miejsca zbiórki, ponieważ koleś jest tak napruty, że nie był w stanie dalej płynąć, wywalił się przy nas. No naprawdę nie wyglądało to za ciekawie, nawet niezbyt kontaktuje. I postanowiliśmy mu po prostu nie pozwolić dalej płynąć, bo najpierw mu pomogłem, wylałem wodę z kajaka. On twardo, że dalej popłynie, no ale niezbytnio chcieliśmy się z Emelem na to zgodzić. Powiedzieliśmy mu, że tutaj niedaleko jest właśnie ta miejscówka. Zadzwoniliśmy do firmy, która mu ten kajak wypożyczyła i zaraz jakiś człowiek ma po niego i po ten kajak przyjechać. W innym wypadku nie mam pojęcia, jakby się to skończyło, gdyby on dalej sam popłynął.
No to
Weź nie idź z tym kajakiem dalej.
nie idź tym kajakiem, mordo. No taki najebany to jest?
No ja w tym stanie to możesz pływać.
Widzisz go tam?
Przejdź tutaj na tą stronę po prawej. Wiesz, która to prawa? Przejdź tutaj, to ci pomogę wyjąć ten kajak. No nie kumasz, że do najbliższej stacji będziesz tak szedł 4 godziny? Wielkie brawa tutaj dla jego ekipy, bo powiedział, że jest w 9-osobowej ekipie, tylko że ekipa sobie popłynęła, a on płynął ostatni. I totalnie, totalnie nie ogarniał tego, co się dzieje. Więc mam jakieś takie poczucie spełnienia obowiązków. Tak czy inaczej, idą sobie gdzieś tam. Zaraz go oddamy w ręce sprawiedliwości, że tak to ujmę. I co? I wracamy do łowienia, bo jeszcze z 2 godzinki nam zostało, więc jeżeli zobaczymy, że już go odebrali i dalej nie popłynie, to wtedy wracamy z powrotem spróbować złowić jeszcze jakieś pstrągi.